Każdy z nas ma dzisiaj 1000 zł i za każde zaśmianie się płacimy stówkę przeciwnikowi.
A mogę się nie zgodzić po prostu iść z tym tysiakiem?
Nie.
A, szkoda.
Tak, bo to jest mój 1000 zł jak coś, także tak naprawdę ja dałem 2000 do puli i albo Ola wygra, albo ja odzyskam swoje pieniądze. Mamy jakieś dwie składanki, które przygotowali dla nas nasi ludzie i nasi ludzie przygotowali.
Nasi ludzie.
I to tyle. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zachęcam, żeby żaden content was nie omijał. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej odcinków z tą oto panienką. Na 100 tysięcy lajków Ola goli się na łyso i zaczynamy.
Bartek powiedział, że to niby jest śmieszne, ale...
Tak, funny pets cat dog hamster. Brzmi przekonywująco, ale jest super funny videos compilation tutaj napisane. Zaczynamy. Nie mamy słuchawek.
Nie, poczekaj, bo ja nie... To daj mi chwilę.
Stówka.
Nie. Tiger Productions. <laughs> Czemu się śmiejesz? Ej, ale najgorsze jest to, że jak ty będziesz się śmiał, to ja będę się śmiała też.
No bo czemu się nazywa Tiger Productions?
Ej, ale...
Tygrys to produkuje?
To ja biorę stówkę. Dla mnie.
Dobrze, bierz stówkę. No pan leci, a ten z tyłu go trzyma, a i poleciał. Oni mieli chyba razem lecieć, wiesz?
I się przewrócili.
Ale im nie wyszło.
Nie no tak, no bo zawsze lecisz z kimś.
No tak, to fakt.
Chyba że masz uprawnienia.
Ale zasuwa. O nie, najgorzej.
<gasps>
To nie było śmieszne, to było
To było śmieszne.
Dziękuję.
Ej, ale to miało być cats, dogs i hamsters. A gdzie pies?
No ja też jestem w szoku.
Ja tutaj cały czas siedzę i szukam jakiegoś psa albo kota.
No niestety.
To jest pingwin. W sensie tu.
Ale poleciała. I to nie wyjdzie, coś się stanie na końcu złego. Nie, no trafili.
Wyszło.
I co to było, co tam było funny? <laughs> Czemu pies gra w golfa?
Dziękuję.
To było zabawne, nie wiem, czemu mnie to rozśmieszyło, nie powinno mnie to rozśmieszyć.
Biedny spadł. Ała!
Ała! Jej się tam zablokowała ta głowa między szczebelkami, ja chcę to...
I to najgorsze jest to, że nie między szczebelkami, tylko między sprężynami te włosy.
Tylko między sprężynami.
Ojeju, bo to była dziewczyna, nie?
Zobacz to. Tak, to była dziewczyna.
Aj!
To bolało.
Jak go wyciąga!
Pies wyprowadza pieska, ale to słodkie.
O, skiperowi...
Mi by się to przydało.
Czemu on tak skacze?
Nie wiem. Czy to było zaśmianie?
Nie, powiedziałam, czemu on tak skacze?
Okej, niech ci będzie.
<laughs> To było śmieszne!
Dziękuję. O nie, wylały mu się całe te...
I przewróci się, przewróci się.
Przewróci się. <laughs> Nie powinienem się śmiać, ja przepraszam.
Przestań!
Ale to zabawne było, bo on miał taki fajny brzusio duży.
Nie, ale...
W sensie dzieciłem i na ten brzusio spadł.
No, ale ty się z nim tak ten...
Ja się z nim, wiesz, synchronizuję się z nim.
Stówka dla mnie. No ale szczęśliwy jest, nie boli go.
Szczęśliwy i to najważniejsze.
O, o, o!
Nie, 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 <laughs> nie, nie, że on mnie bawi, no nie mogę.
Ej, ja się uśmiecham, ja się nie śmieję.
To jest zabawne. No bierz tą stówę, no.
Ej, no tak.
Biorę stówkę.
Biedny. Co tu się stało?
Ma jakąś rzecz, jakąś zabawkę.
Szminkę!
Szminkę ma.
Ojeju!
I on ją jadł po prostu.
Tak. Wyobraź sobie Skipera z tymi białymi włosami? Jakby tak...
Nie byłby do domycia. Co to zostało wystrzelone?
Co wyskoczyło?
Kapelusz? Jaki trickshot to był!
Jak?
No wysadził kapelusz, miał wyliczony tak, żeby się odbiło dach i złapał głową.
Ale ile razy musisz to jakby próbować, żeby to ci wyszło, nie?
Tak, no są ludzie na kwarantannie.
No, możliwe, no.
Takich rzeczy wypłynęło mnóstwo, jak ludzie na kwarantannę poszli. W szoku jest.
Ej, ale już któryś raz widzę, że właśnie tak reagują, nie?
Na magiczną sztuczkę małpy.
Tak. Ała, ale lepiej tak, niż jakby poleciał na głowę.
Hałała. Albo na plecy.
No.
On chce wystraszyć dziecko, czy nie, kobietę? Czy to dziecko?
To jest chyba dziecko.
A to jest rodzic pewnie przebrany. A, <laughs> nie dało się nabrać. Ale to był taki, to był śmiech radośny.
Ale to było takie haha! Jak mówisz haha, to znaczy się śmiejesz.
Nie zaśmiałem się, nie zaśmiałem się.
Słyszałam to. Słyszałam to.
To był kot? To chyba był kot.
Chyba tak. Co jest? Biorę. O co tu chodzi?
O co tu chodzi? <laughs> Czemu rodzic jest, czy tam ktoś jest przebrany za krowę, dziecko otwiera sobie lodówkę?
I bierze sobie mleko.
Mleko doi i wychodzi do płatków.
Bartek specjalnie to dał? Bo ja nie lubię kotów.
No właśnie, nie wiem, spoko są, jakby słodkie są kotki, ale to nie jest nic fany, Bartek.
Zaraz wgryzie mu palec.
Jaki maluciki. Dobra, ale to miało być śmieszne. Co tu jest śmiesznego?
Śmiejesz się?
Widziałeś, co się działo?
Tak, widziałam. Śmiejesz się?
Nie. Odpaliliśmy kolejną kompilację, czemu to jest Tiger Production, czemu mnie to bawi?
No bo to... Nie wiem.
<laughs> Też nie wiem, ja mam jakieś zjebane poczucie humoru. Tak dość agresywnie działa ta maszyna.
I co w tym jest śmiesznego?
Nie wiem, co jest tym śmiesznego, może coś się zaraz wydarzy. O kurde. O, selfie z pieskiem.
Jak zęby pokazywał, patrz.
Ale tylko zażyk zdjęcie robi.
No.
Jak słodko! Znaczy słodko, to się pokazuje teraz. Ups! <laughs> Tańczą razem. Nikodem tak robił, też się tak cieszył.
To jest wąż! To jest mała dziewczynka! Co jest?
A dlaczego ona ma kamizelkę?
<laughs> Nie wiem, czemu ona miała węża i nikt nie reagował, tylko ją nagrywali. Znam takich. To jest ten chłopak, który zawsze ci groził i chciał ci zabrać kanapki, a później się okazało właśnie coś takiego. To jest właśnie człowiek tego typu.
Miałeś taką osobę, która chciała ci zabrać kanapki?
Miałem taką osobę.
Okej. No tylko rybka.
Nawet śmieszne.
Jak on wie, że to jest dobre, po prostu.
Mhm. To jest jaszczurka?
To nie, wiewiórka chyba.
Tfu, wiewiórka?
No bo kot chyba tak nie potrafi, nie wiem.
No nie. No dobrał się skubany.
On wie, że tam jest jedzenie.
Ale kozacka sztuczka!
No.
Co chciał zrobić? <laughs> Co chciał zrobić?
Co to było? Może on chciał tak...
Nie wiem, ale według mnie się zaśmiałaś.
No dobra, to proszę.
Nie wiem.
Wpadnie.
Ile ona ma kapoków w ogóle?
Dobra, zaśmiałam się chyba. To było takie...
Ja też chyba.
To był taki pośmiech, no.
Ja też takie... Rozbawiło mnie to, ale tak nie ten.
Ale tak, to nie wiem.
To remis.
Dobra.
To tutaj bez pieniędzy.
I wypadnie mu.
O nie!
Ej, to Wiktoria tak zrobiła, nie? Po urodzinach. Ty urodziny co teraz miała? Nie mogli się zapakować do auta i stwierdziła, że dobra, weźmie te balony z helem na zewnątrz, poza auto jakby, nie? Że przez okno. I dojechali i nie było żadnego balonu.
Dojechali do miejsca i nie było balonów. Dobra, to by było na tyle.
To wszystko?
Ile masz hajsu? Ja mam 4 stówki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Prawie tysiaka zarobiłam.
To resztę biorę ja, bo to były moje. 8 stów.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
A to ja powinna ci dać buziaka, a nie ty mi.
No w sumie tak. <laughs> Subskrybujcie koniecznie kanał, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu.
Ja chcę więcej filmów tego typu.
Zostawiajcie lajka, zapraszam na Oli kanał, zapraszam na mój kanał. Widzimy się za 2 dni na Keydropie, za kolejne 2 dni na TikTokach i będzie super. Pa, pa, cześć.
Cześć!